Cześć, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Sławek.
A ja Mikołaj i przychodzimy dzisiaj do Was z pierwszą kolaboracją na naszym kanale. Będzie to BOOKISH Battle Challenge.
Tak, a gościem na naszym kanale jest Ula Słomka. W sumie to my gościmy u Uli, ale dobra, nie wdajmy się, nie wdawajmy się w szczegóły.
Czyli ja. Cześć. Ja się bardzo, tak, ja się bardzo cieszę, że goszczę na tym kanale i nie wiem gdzie się patrzeć, ale mam nadzieję, że dobrze się patrzę.
To tam w, po lewej.
Tam, dobra, okej, jest okej. E, I dzisiaj będzie fajnie, śmiesznie i e, ja mogę coś powiedzieć? Mogę,
Tak.
Proszę, proszę.
i tak już mówię. Czytajcie Pielgrzyma.
No tak, jak już um, tradycji, tradycji musiało stać się zadość, Ula poleciła pielgrzyma, to może krótko wytłumaczymy, z jakim odcinkiem w ogóle przychodzimy i co to jest ta wojna książkowa.
To nawet trzeba powiedzieć.
A mianowicie ten challenge wypatrzyliśmy na kanale WeNeedYA, tam Łukasz go robił z Nikolą Dr. Book i y, to generalnie polega na tym, że y, mamy różne kategorie. My pozwoliliśmy sobie zmodyfikować nieco pytania, ale musimy wybrać książkę z y, książek, które już kiedyś czytaliśmy i do, później sprawdzamy ocenę tego tytułu na
Tak, bo najważniejsze, żeby...
Goodreads.
Goodreads.
Ale oczywiście nikt nie patrzył wcześniej, jakie ta książka ma ocenę.
Tak.
Wybieramy taką książkę, która wydaje nam się, że ma najwyższą ocenę i ta osoba później wygrywa. I później, przez to, że każdy chce zawsze pierwszy mówić, to e, troszkę podpatrzyliśmy metodę e, sprawiedliwą, taką bardzo sprawiedliwą me- metodę wybierania kolejności wypowiadania tytułów tych książek od właśnie e, Zuzy Zaksiążkowane, Getbooki oraz e, Karo Kebab Teusza, czyli Teusz, pozdrawiam bardzo, e, czyli osoba, która wygrywa w poprzedniej rundzie, ostatnia mówi tytuł w kolejnej, w następnej.
Tak, i generalnie kategorie są różne, trzeba wybrać właśnie książki takie, które się czytało, które się polubiło.
Tak. I które właśnie są najlepsze w danej kategorii.
Naszym zdaniem.
A później, tak, a później się przekonamy, jak nasze zdanie ma się do ocen na Goodreads.
Tak.
Tak, i do innych.
Dobra.
Dobra, to co? Lecimy z pierwszym pytaniem?
Tak, dajemy, dajemy, dajemy.
Dobra, zaczynaj.
Okej, okej, w takim razie od kogo zaczynamy teraz, skoro jeszcze nie było żadnego, <laughs> nie wiemy kto wygrał wcześniej.
Marynarzyk.
Marynarzyk, dobra.
Kto wygrywa, ten jest pierwszy. Trzy po trzy.
Maryna.
Czekaj, bo nierówno było.
Dobra.
Maryna.
Marynarzyk.
Rynarzyk.
O, to teraz wy.
To teraz my.
Maryna.
Marynarzyk.
Maryna.
Marynarzyk.
To ja zaczynam.
O, to wy.
Mikołaj zaczyna.
To ja później druga będę.
Okej, w takim razie y, pytanie numer jeden. Najlepsza książka dla młodzieży.
No czekaj, muszę się zastanowić.
Dobra.
Dobra, jaka, jakaś młodzieżówka.
Dawaj! Twarda decyzja!
No dobra, to mam.
Dobra, dawaj.
No to ja daję szukając Alaski Johna Greena.
Sprawdzisz, jakie ma to cenę?
Od razu sprawdzamy?
Nie, mówimy chyba pierw tytuły.
No to dobra, dobra. To mówimy, ja mówię Harry Potter i Czara Ognia.
To jaki?
Okej, to ja w takim razie daję mm, Radio Silence, Alice Oseman.
A, a to kupiłam ostatnio, bardzo ciężko zrobić tę książkę, ale na Vinted możecie i na Allegro złapać za 14 zł, polecam.
Przypomniałem sobie o niej, bo zobaczyłem ją naprzeciwko na regale.
A ja mogę Heartstopper powiedzieć.
A no to, aha.
Ale to bardziej komiks.
No ale dla młodzieży.
No dobra, to okej, sprawdzamy oceny. W takim razie zaczynamy kolejnością jak było, czyli szukając
Ale Boże, tak nie lubię tej książki, naprawdę.
Nie mów.
Ja jej chyba dałam dwa albo jeden na pięć.
To jest świetna książka.
Nie, ja nie lubię.
3,99, więc nie jest, nie jest tak wysoko jak na
O, to ludzie też lubią. No. No, to
Nie jest tak wysoko.
Goodreads.
ja już mam Harry'ego Pottera, ja mam Harry Potter i Czara Ognia 4,56.
Super.
Kurde.
Chyba czuję, że będę miał y, trzecie albo drugie miejsce.
Wiem, wiem, że ludzie bardzo lubią czwartą, znaczy czwartą część, tak, Czary Ognia, dlatego...
Mhm.
I Radio Silence 4.16.
No, czyli ja mam jeden punkt. Ula ma trzy, a Sławek ma dwa.
Tak.
Ale przez to teraz będzie trzecia odpowiadała i musimy jej zająć jakąś książkę.
Wiecie co? Musicie być dżentelmenami. Nie w Moskwie, ale w
Dobra, okej.
W Nowym Jorku.
Polsce, w Nowym Jorku.
W Nowym Jorku.
Tak. Dobra, następna.
Okej, dobra. Pytanie drugie. Najlepsza książka z jednym słowem w tytule.
Ja mam.
Ja chyba też.
A musi być to książka?
A co ty chcesz? Serce co chcesz znowu?
No komiks.
Serce...
Na pewno Heartstopper chcę dać.
Ale może być czy nie może być?
No dobra, daj sobie i tak wygram.
Może być, no.
To kto teraz?
No to, no to pierwszy.
Ty pierwszy.
Nie.
Tak, mówisz jeden.
Aha, no to Heartstopper.
Okej, teraz y, ja. Mm, to y, Sadie.
A ja powiem pielgrzym. <laughs> Dobra, to ja sprawdzę pielgrzyma.
Okej, dobra. To ja sprawdzę resztę.
Kto jeszcze nie czytał, to chodzi o pielgrzyma Terry'ego Hayesa, yy, który jest cudowny. Cudowny, prawda?
No i jeszcze nie wiem, jak- jak się skończy, prawda, bo... y,
Cudowny, prawda?
Ja jeszcze nie czytałem, ale...
Kto obiecał mi, że w listopadzie przeczyta?
Ale mamy grudzień, Sławek też nie przeczytał.
Ale ja przeczytam, postaram się jeszcze w tym roku.
A
Heartstopper ma
Co tu ma taką wysoką ocenę?
ile?
Ale jestem w szoku.
4,52.
Pielgrzym ma 4,26. Wszyscy, którzy dali poniżej czwórki, to, to jesteście buraki.
Okej, to jeszcze Sadie.
Ale w ogóle zapomniałam, że ta książka istnieje. Ale to jest, to nie jest ta... To jest jakaś inna seria, ja nie znam
4,8.
To jest zagraniczna
tej serii.
Nie, bo ona okładkę ma inną w Polsce, taką
okładka.
Aha.
dziewczyna, która wchodzi po schodach.
Aha, to wiem, no, wiem, która.
4,8. No to przegrałem.
Czyli ja mam dwa punkty.
Hurra! To właśnie tylko, że liczmy później jakoś te pytanie.
No to każdy liczy swoje.
Okej, to lecimy z pytaniem numer 3.
Dajemy. Dajemy.
Najlepsza książka z motywem podróży. Mm.
Tylko to jest taki motyw, no chodzi, motyw podróży jest wszędzie, gdzie idą z miejsca A do miejsca B, tak?
Mhm.
To jest motyw podróży.
No i, te, i
Tam pomiędzy jakieś stacje mają, że muszą coś załatwić, jakiego...
No dobra, jakieś, dobra, dobra, no dobra, to mam.
kogoś spotykają albo... E, To ja jeszcze sekundę, bo na szybko po prostu nie mam żadnego pomysłu. I to jest tak, że ja nawet sobie chciałem przejrzeć, jakie...
Ja wiem, że chciałbyś pielgrzyma, ale już niestety nie możesz, bo nie możemy powtarzać książek, których ktoś inny dał. Więc...
Dobra, to... Mm, no mam pomysł, kurczę, ale ta książka mnie się bardzo podobała, ale raczej nie będzie miała takiej wysokiej oceny.
No ale to o to chodzi w tym, no.
Ale też nie wiem, czy to jest najlepsza książka z motywem podróży, jaką czytałem.
No ja też nie wiem, ale ja nie mam innego pomysłu. Więc ja już wybrałem jakąś.
No dobra, to jeśli chodzi o takie, żeby na szybko w miarę zdecydować i się nie zastanawiać tutaj godzinę, to ja też mam.
Dobra, to dajemy.
To, to ja nie pierwszy teraz.
Ty pierwszy, wygrałeś.
Ja miałem...
A nie, to to pierwszy.
No czyli właśnie jestem ostatni.
Ja, ja, ja przegrałem. No, no dobra, to już nic innego nie wymyślę i daję um, Zabójcze maszyny.
Dobra.
Philippa Reeve.
Ko- A dobra, już wiem. A taki był chyba serial, nie? Nie.
Y, Film, no, to ma ekranizację.
Film. Dobra, e, to ja daję e, Władca Pierścieni Powrót Króla.
Mm.
To ja daję Alicję Christine Henry.
A tam jest motyw podróży?
Mhm.
Nie czytałam.
Oni tylko tam chodzą. <laughs> Okej. Alicja nie za wysoko, bo 3,86.
O nie.
Naprawdę?
A szkoda, ale taka fajna książka.
Ja mam 4,54.
Ojej.
Uuu!
3,77 zabójczy masz.
Naprawdę?
Ale słabo.
Nie.
Bardzo, ale Alicja też ma słabo, uważam.
Ja na szybko nie mogę nic dobrego wymyślić.
O dobra, dobra, to to, to wiesz.
Na spontanie. Okej, to y, zapisuję nam punkt. No, to ja już widzę, że przegram. <laughs> Jedynka dla mnie, trójka dla...
Musisz myśleć globalnie, a nie lokalnie.
I... <laughs> Co to, co to w ogóle miało znaczyć?
No, że musisz myśleć, co podoba się tłumowi, bo mi też często się podobają książki, którym się inni nie... Albo mi zazwyczaj się nie podobają książki, które wszyscy kochają.
Hmm, okej.
Mhm. I to ja zostałem sobie taką, którą i ja lubię, i ludzie mogą lubić.
To ja właśnie chyba tylko taką, jaką ja lubię, bo nie mogę sobie <laughs> przypomnieć nic innego. Okej, książka numer cztery. Najlepsza książka o zbrodni.
Ja nie mogę wziąć pielgrzyma! <laughs> Dobra, mam. Mam.
Ja nie mam.
Mam.
Mm.
Ale, a ja jestem ostatnia teraz. O nie, to na pewno ktoś z was mi to zabierze.
To ja jestem teraz pierwszy, ale ja jeszcze nie, nie mam jeszcze pomysłu.
Ja też nie mam pomysłu.
Dobra.
Ale to wcale nie ma dobrej oceny, więc możecie mi to zabrać. <laughs> Ja wezmę sobie inną.
To jest za późno. Okej, ja, ja już mam.
Dobra, dajesz.
To to jest książka, którą przeczytałem w tym roku. Jest to Wołanie Kukułki. Ro, y, J.K. Rowling pod pseudonimem Robert Galbraith.
To teraz ja. To ja daję y, Margot Tarrant Fisher. Bardzo lubię tę książkę, więc.
A daję, ja daję Siedem Śmierci Evelyn Hardcastle.
Dobra, fajna książka. Nie ma, nie ma...
I to nie ma to wysokiej oceny?
Nie, właśnie nie! Ja jestem załamana, słuchajcie, naprawdę.
Jaką to ma ocenę?
3,88.
Dobra, to ja teraz sprawdzam Margot.
Ludzie nie mają gustu.
No.
Tarrant Fish.
A po prostu nie zrozumieli tej książki. To jest oto chwila 3,97.
Margot 3,97 i teraz... Mm,
Mogła wziąć Millennium, ten papało. A ile ma Millennium? A tak z ciekawości sprawdzę.
I wołanie kukułki ma 3,87. Czy ja mogę kiedyś wygrać?
To co ma najwięcej?
Czyli ja mam drugie. Ty masz najwięcej.
To kto ma... Tak?
A ta, słuchajcie, mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet ma 4,15, ale w sumie tam nie ma zbrodni. Znaczy jest zbrodni.
Ale czekajcie, wracając, to tak o, ja mam 3,87.
Ja właśnie nie pamiętam, 89
Margot...
Ty masz 3, ja, ja mam 3,88, a ty masz 3,97 chyba.
chyba. Czyli dobrze dam szansę Tarrant Fisher w tym pytaniu.
Nie czytałam.
Wiecie, jak moje oceny się na razie pracują? 2, 1, 1, 1.
To ja mam teraz trzy. Tak zapisz mi to.
<laughs> Zobaczymy.
No właśnie, tam patrz, Ula co on zapisuje.
Okej, to w takim razie lecimy.
Dobra, kolejne pytanie.
Tak, najlepsza książka fantasy. Ja od razu, ja mam pomysł, to
Dobra, już mam.
To ja też mam.
akurat w tej kategorii od razu wiedziałem i możecie mnie wiecie.
Dawaj.
No, to będzie Z mgły zrodzony.
Kurczę, też to miałam dać.
I dobrze.
E, Kurczę. A teraz ja? A to teraz poczekajcie.
No tak. No dobra, poczekamy.
Yy, bo ja nie wiem. Ja bym dała. Tylko, że to nie jest fantasy. Chociaż to trochę jest fantasy, ale to jest sci-fi. To ja dam Dune.
Dune, dobra, okej.
Bo to czytam to teraz.
Mhm.
Więc nie, jeszcze nie przeczytałam, ale jestem w trakcie.
To może mieć wysoką ocenę.
To ja daję Cień Utraconego Świata.
Uuu, to też może mieć.
Dobra, coś.
A czytałeś? I spoko?
Okej, teraz Starcie Tytanów.
Czytałem, super. Niedawno przeczytałem i bardzo polecam.
4,44.
Co?
Z mgły zrodzonej.
4,24.
4, 4, wysoko.
I teraz co, co ty miałeś?
Coś.
4,14.
Czyli wygrałeś, widzisz?
Jest! Raz, raz mi się...
A, a ty ile miałeś?
4,24.
O nie, to ja mam... Dlaczego coś ma taką niską ocenę?
Niską w sumie.
Bo jest bardzo brutalny. Podejrzewam, tak słyszałam.
Ale nie powiedziałbym, że aż taki...
I są obrazki bardzo brutalne.
No to może tak.
Tak?
No, nie widziałeś?
Nie widziałem.
Tam są bardzo. To nie jest książka dla osób yy, o bardzo wrażliwej naturze.
Taki trigger warning.
Mm.
Tak. Zapisałeś? Poprawnie zapisałeś?
Zapisałem.
A, jak, jak sobie, to teraz poprawnie.
Tak. Jak sobie, to poprawnie.
Ja przecież... No.
Okej, to teraz najlepsza książka komediowa, albo po prostu- po prostu książka z humorem.
Mhm.
O Boże, ale wiecie, że ja takich książek nie czytam.
Ja też w sumie... y,
No ale to może być jakaś książka, która, nie wiem, była trochę z innego gatunku.
Która mnie rozśmiesza? A, dobra.
Tak, która była z innego gatunku, ale po prostu, to wiesz, miała niezły, niezły humor.
Dobra.
To wszyscy mają?
No, no mam chy, chyba. Tak teraz myślę, czy coś się nie, nie wykminie, ale...
Dawaj Miki testy.
Mm,
No to to będzie strzał w kolano, ale to będzie Nad wieczorową porą Anety Jadowskiej. Ja czuję, że to będzie miało niską ocenę, ale nie mam innego
to teraz...
To ja powiem Bridget Jones.
pomysłu.
Ale jedynkę?
Mhm.
Dwójkę.
A jak się dwójka nazywa w ogóle?
Pogoni za rozumem, z tego co kojarzę.
Mhm.
To te, teraz ja to daję zamianę Beth O'Leary.
O nie!
To ja tego nie czytałem.
Ja też nie czytałam, bo moja mama się cały czas czyta.
Zamiana jest spoko, o niebo lepsza niż współlokatorzy.
Ale współlokatorzy nie byli jacyś źli.
E, 4-1, więc nie jest źle Beth O'Leary.
Ja też lubię. Uuu. A, o Boże, jakie to jest słaba cena 3,6.
No rzeczywiście.
O Boże! Dobra.
A D nad wieczorową porą? 5-0?
3,69.
Czyli ja mam jeden punkt. Hmm.
A ja znowu 3.
Widzisz? Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
Właśnie, odkułem się trochę. Czyli Ula ma jedynkę, a Mikołaj ma
Ale ja pierwsza
Ja mam dwa.
dwa.
teraz zaczynam teraz. No, za- dawaj, dawaj, dawaj.
To zawsze jak idziesz z luksu zaczynać pierwsze.
Tak, to jest taki komfort psychiczny, że jednak...
Tak, że nikt ci nie podbierze, bo ty tym zgodzonym tym podebrałeś. To nie było dżentelmeńskie zachowanie.
No ale... A dobra, przepraszam.
No.
No, dobra. Ym, w takim razie ym, teraz będzie najlepsza książka, która ma ponad 500 stron.
Dlaczego ja coś się zająłem?
Dlaczego ja z mgły zrodzonego zająłem?
Hu, hu, hu.
O nie, bo teraz mój pomysł zabierzesz. Teraz przez to, że... O.
A ty ostatni jesteś ojoj.
Wiem!
Dobra, ja mówię pierwsza.
Kurde.
Zakon drzewa pomarańczy.
Teraz ty.
Dobra, to ja dam klątwiarzy.
Uff, to ja daję one last stop.
To ma powyżej 500?
No ja wiem, że to nie wygląda, ale powiem, że to jest zaskakująco. Pozwolę sobie tutaj sięgnąć. Nasz patronat, polecamy bardzo.
Tak, bardzo polecamy.
Też polecam. Na początku może być takie średnie, ale później spoko.
Um, 500...
6, ale
Ale się wbiłeś to?
Nie no, trochę... Dobra.
Piłeś się, no. A to ma chyba... Ale to chyba nie ma tak. Nie wiem.
No właśnie, ale klątwiarzy to my sprawdzamy jako taką całość wydaną w Polsce.
No, jako ten taki y,
Kurczę, to ma mało
To...
Trojan.
ocen bardzo.
No to może mieć wysokie oceny.
4,7, więc jest dobrze.
4,7? Ale 0,7.
Czy nie, nie, 4, 4,0.
Już się przez...
4,07, okej.
Już się przestraszyłam. Ha! Wygrałam.
4,11 One Last Stop.
To mam trzecie miejsce.
Ja mam 4, zaraz wam powiem dokładnie.
Może zakon będzie miał wysoką ocenę.
Mm, A czytaliście?
Nie.
No to trzeba przeczytać.
My jeszcze nic Shannon nie czytaliśmy.
4,22!
O.
Ja drugi, Mikołaj trzeci. W ogóle co do y, Sary, nie, Sary J.
Dobra. To...
Maas, Shannon, to ja mam ten problem właśnie z czasem żniw, że mnie to denerwuje, że te książki tak...
To przeczytaj nasz zakon.
Ja właśnie zacznę od zakonu, a jak wydadzą wszystkie te czasy żniw, to wtedy przeczytam tamtą
Mhm.
No Bo ja też przeczytałam trzy części, dwie, i później bardzo długo nie wychodziło nic.
serię. Mhm. No i się zapomni wszystko.
Ale no i zapomniałam.
No
Też
Właśnie
właśnie.
stwierdziłam, że tak wyjdzie 5, 6 i wtedy sobie
tak.
Tak.
wszystko na raz przeczytam, nie?
Okej, no to w takim razie, ym, kto miał jedynkę?
Ja.
Mikołaj. Ja dwójkę
Spoko.
Coś teraz moja passa dobra się skończyła.
i... Dobra. Mm.
Następne pytanie.
Kolejne pytanko, y, czyli już ósme. Najlepsza książka o śmierci lub poczuciu straty.
No dobra, a ty masz to?
Mhm.
No dobra, to ja, to nie wiem jaką będzie miało.
Jak nie dasz tej książki, o której ja myślę, to będę zawiedziona.
A mam ją dać?
Znaczy nie, bo ja, nie, chodzi mi, że ty czy ją czytałeś chyba, ale ja jej nie czytałam, a wydaje mi się, że ona ma wysokie oceny, ale nie wiem.
Tak? A możesz mi się słowo?
No dawaj.
No to ja nie, nie mam innego pomysłu i to raczej będzie miało taką dosyć niską ocenę, nadaję Listy do utraconej Brigid Kemmerer.
To może mieć dobrą ocenę. Ja daję Nasz Ostatni Dzień Adama Silvery.
To może mieć dobrą ocenę.
Ale daję złodziejkę książek, a myślałam, że dacie kosiarzy.
Kosiarzy?
Tam nie ma też...
Nie, nie czytaliśmy Kosiarzy.
Nie czytaliście kosiarzy? A dobra, to to.
My czekamy, aż będzie ta seria wznowiona w Polsce, tak żeby też ktoś wydał.
Tak, to jest apelacja do jakiegoś wydawnictwa.
Tak, WeneedYA!
Żeby...
<laughs> Uśmiechamy się.
Prosimy wznowić serię i wydać trzeci tom.
No.
4,36.
Wow, ale wysoka.
I jeszcze... Mm,
A to teraz będzie miało... Ja w ogóle teraz sobie wziąłem to czytanie na ostatni dzień, bo niedługo chyba wychodzi film, nie? Znaczy serial.
tak, tak, ale w ogóle też...
A wiadomo kiedy?
Wychodzi serial?
Nie wiem, ale wiem, że też Silvera zapowiedział, że będą kolejne książki w tym uniwersum.
On teraz tak zapowiedział jakąś książkę, dodał
O.
Tak.
coś na stories.
I to właśnie będzie tak, e, książka jakby z tego, z tego świata właśnie, tej prognozy śmierci i tak dalej. 3,99.
Ja mam 4,38.
Czyli chyba
To tylko wygrałaś tak minimalnie.
Tak, tak, ale wygrałam.
jednym... Jednym punktem tylko?
Dwoma. Chyba.
Czekaj.
Dwoma setnymi.
Bo moje miało 36.
A miałam 38.
To, to ja trzeci, no dobra.
Oj, a nic chyba na ostatni dzień.
Nisko. Powiem, fajnie się nagrywa taką większą ekipą, tak luźno jest.
Dobra. Tak, trzeba częściej to nagrywać. Dajcie znać, jeżeli chcecie jakieś, e, jakieś inne filmy i jakie filmy. I zostawcie komentarz, łapkę w górę i subskrybujcie Żółwie Książkowe, bo są super.
No i, i kanał Uli subskrybujcie.
No tak, i koniecznie zaglądajcie, bo u niej na kanale będzie kolaboracja z nami.
A tam Tak, dokładnie.
Tylko no nie wiemy, czy jak ten filmik widzicie, czy już u Słomki wyszedł ten film, czy jeszcze dopiero wyjdzie.
Nie wiem, musimy się zgadać, ale będzie.
Tak, więc zapraszamy też tam.
Zapowiedziałam, e, tak.
No i lecimy z kolejną książką.
Ej, fajny ten film, podoba mi się bardzo. Nie dlatego, że chyba wygrywam, ale po prostu
Fajnie się.
To jeszcze są jeszcze parę pytań jest, tak?
fajny. No, dokładnie.
Tak. Mikołaj nagle zawojuje kilka, na kilka ostatnich pytań.
Tak.
Lecimy z dziewiątką. W sumie nie tak kilka, bo tylko dwa.
O nie.
Y, Książka z najlepszym wątkiem romantycznym.
Dobra, mam, ale jestem ostatnia. Chyba.
Mm.
Ale możemy później się mówić tak, że zrobimy trzy pytania ekstra i każdy z nas sobie wymyśli. <laughs> Możemy tak zrobić.
Kurczę, no ja, ja niby mam, ale to nie będzie za wysoka ocena. Ale chyba powiem.
No dobra.
Mówić?
Mów.
No mów.
Heart Comfort.
Nie czytałam jeszcze.
O, Heart Comfort fajne jest.
Polecam, a jeszcze Ends with Happy Ending, drugie jakby też w tym takim, no podobne, w podobnych klimatach jest y, świetne.
To jeszcze lepsze. To ja biorę y, siedem, siedmiu mężów Evelyn Hugo.
To
O, to może być mega. A ja wezmę Red, White and Royal Blue.
okej.
To też może mieć wysoką.
Ale Siedmiu Mężów super książka.
Tak.
4,46 siedmiu mężów.
O Boże. Ja mam 4,22.
To też wysoką.
4,4.
A, czyli...
Jest Mikołaj, y, Ula i ja.
<laughs> Ale wszystkie książki są powyżej 4, więc polecamy, bo to oznacza, że są dobre.
Tak.
Mm, najlepsza książka, która miała polską premierę w 2021. Przypominamy, że to jest, chodzi o polską premierę, bo tak jednak zagraniczne to no czasem jest spory rozstrzał.
No one się czasami są różne.
Powiem wam, że ja sobie chyba nie przypomnę. Teraz nie żartuję.
To otwier- ale to wtedy byś jak otworzysz, to będzie ocena, nie?
Nie, chyba.
Ja
Jeśli...
Będzie chyba.
sprawdzę.
To zobacz, czy jeśli otworzysz tak po prostu, jeśli tak przewijasz Goodreadsa,
Challenge. No, chodzi ci, że e, reading challenge, nie?
albo po prostu książki, które, no, read.
No a to jest ten rok właśnie fajny.
O, to możesz.
Mogę?
Możesz, no.
No powiem wam, że ja sobie mm, już to jest dla mnie za dużo informacji. Nie to, że co ja czytałem, to jeszcze, że ta książka musi być dobra i jeszcze mieć premierę polską w tym roku. To ja tak bez wizualizacji sobie no, nie, nie dam rady.
Jesteś fotografem, to wiadomo, że musisz mieć obraz. To jest w środku ciebie, ale tu są oceny, a to jest twoje oceny.
Mm. Nie, to są, to są moje oceny tylko. No to akurat ja widziałem.
Mhm.
Dobra, z tych dwóch propozycji, okej, wiem.
To ja daję Wróć przed zmrokiem.
To jest to zielone.
Tak, z tym żyrandolem.
Kupiłam na targach we Wrocławiu, jeszcze nie czytałam.
To my w Warszawie.
Jest spoko.
To teraz ja, tak? Nie.
Mm, Ja ostatnio byłem na pierwszym miejscu, teraz ty.
Kto teraz? Teraz ja?
Tak.
To ja powiem, e, jaki to był?
Czekajcie, jest...
A, kobieta, dziewczyna inna, albo dziewczyna, kobieta, kobieta, dziewczyna, dziewczyna inna, tak, tak, dokładnie.
Kobieta, dziewczyna inna chyba. Mm.
No dobra, to ja daję One Last Stop. Nie było jeszcze tego?
A było, było, było w romansie.
Było.
Matko, to daję Niewidzialne życie Addie LaRue w takim razie.
Okej.
To, to może być.
Nie, to było od ilości stron. Dobra, One Last Stop było.
<clears throat> Ale to może być, mieć bardzo wysoką cenę.
Addie LaRue? Ja właśnie myślę, że nie, że niską będzie ma.
Jakbym czytała, to też bym dała, ale jeszcze nie czytałam.
Ja wiem, że to teraz różne opinie zbiera niestety.
No.
Ale ocena ma 4,24.
No to wysoką.
U, 4,36.
To nie aż taką wysoką.
Bardzo dobra książka Kobieta, dziewczyna inna, polecam wszystkim. E, opowiadania, które opowiadają po prostu o kobietach. Ale to nie jest książka tylko dla kobiet, tylko też dla wszystkich. No.
4,8.
Naprawdę? A to jest kryminał, nie?
No. Ale naprawdę dobry. Taki kryminał thriller może bardziej.
I to kupiłam właśnie i chcę przeczytać, bo dawno nie czytałam nic kryminału.
A ty w jakiej oprawie masz tą y, dziewczyna, kobieta
Czyli...
W twardej, w twardej, oczywiście, że w twardej.
inna? Twardej.
Mm. Czyli Mikołaj ma trójkę.
Ja mam trójkę.
Nie, dwójkę.
To teraz ostatnie, czy teraz myślę pytanie? Czy jeszcze mam?
Nie, to już były wszystkie zaplanowane.
Ale my każdy wymyśla jedno pytanie, czy my wspólnie wymyślamy?
Dobra, dobra, to ja teraz mam. Nie, każdy jedno. To ja mam takie pytanie, że musicie podać książkę, którą najmniej lubi, y, która była waszym zdaniem jedną z najgorszych w tym roku i ta, która ma najwyższą ocenę, yy, wygrywa.
Mhm.
Albo DNF, albo taka, która była najgorsza waszym zdaniem.
Okej, czyli generalnie jakaś książka,
Czyli mówię...
Jakieś rozczarowanie albo najgorsza książka tego roku i zobaczymy, która ma najwyższą ocenę.
z którą... Czyli to, to jest pewnie trochę niepopularna opinia, bo my się spodziewamy, że ona ma wysoką ocenę i ludziom się podobała, ale nas jednak rozczarowała.
Tak, tak. Dokładnie, tak.
Tylko ja szczerze powiem, że mnie już dawno jakaś książka tak mocno nie rozczarowała i pewnie...
No to nie musi być takie, wiesz, że jedna gwiazdka na Goodreads, no ale generalnie, no tak wiesz, no taka...
No. Co nie dokończyłeś albo ciągniesz.
Że...
Wiem, mhm, wiem, wiem.
Masz?
No dobra, mam. Tak, kto zaczyna? Teraz...
Yy, co?
To Sławek.
Ale to ona może nie mieć wysokiej oceny. Sklepik z marzeniami Kinga.
Dobra, to teraz ja. Ja powiem. Yy, a, tak?
No nie, teraz ja, bo ty miałeś najwyższą ocenę. Tak.
Dobra.
Nie wpychaj się.
No to ja tą książkę, ona nie jest może jakaś tragiczna, ale to jest rozczarowanie trochę i tak nie jest, nie jestem nią zachwycony i to jest Battle Royale.
Naprawdę? A ja chcę to przeczytać.
Ona będzie miała wysoką
To znaczy,
No.
ocenę.
no właśnie, ale to nie tak, że to jest jakaś tragiczna książka, że tak nie polecam jej, ale po prostu takiej trochę, o taka okej, no była.
A ja. A ja powiem Pieśń o Achillesie, mój DNF z tego roku.
O nie, to taka ładna oprawa, tak się fajnie...
Ładna oprawa, <laughs> ładna, dlatego ją zostawiam.
I, I tak się fajnie zapowiada.
No.
Koshun Takami?
Tak, chyba tak.
Dobra. Y, To jest 4 ile?
Aha, już patrzę.
17?
Mm, 4,17.
Ja mam 4,41.
Wow, teraz
No.
A to sobie dobrą kategorię wymyśliłeś.
po, pod siebie.
No a co wy myślicie? To już nie będę pod was robić kategorię. No proszę was.
3,94.
Woo! Kto z was pierwszy? Ma, masz ty?
Ja mam kategorię. To teraz będzie taka trochę odpołowa kategoria, bo to jest książka, której nie czytaliśmy, ale po prostu mm, musimy strzelić, e, jaka książka ma najwyższą ocenę.
Dobra, dawaj.
Po prostu może być jakakolwiek książka, którą my myślimy, że ma najwyższą ocenę, mogliśmy jej nie czytać.
Okej.
Czyli taki trochę skok na punkty. No bo wiecie, bo desperacko tego potrzebuję.
Skok na punkty. E, A mogliśmy ją czytać?
Mogliśmy.
Mogliśmy, no, no, no.
Dobra. Ja właśnie mi trudno powiedzieć, bo ja nie lubię oceniać książek, których nie czytałam. I chyba wezmę książkę, którą czytałam i podejrzewam, że ma wysoką ocenę. Niech stracę.
Mhm.
Hmm, patrzę na twoje regały teraz właśnie.
Ja mam taką...
Ja też patrzę na swoje regały, bo jest dużo książek, których nie czytałam.
Ale niestety tylko ten jeden widzę.
Dobra, ja, ja przewiduję, co będzie miał wysoką ocenę.
Dobra, dobra, dawaj.
Mm, Droga Królów Sandersona.
No to ma wysokie. Hmm?
Dobra, to ja daję y, Wyczarowanie światła Wiktorii Schwab.
A ja dam chłopiec z ostatniej ławki. Ja to czytałam, ale daję to, bo to chyba jest wysokie.
Wyczarowanie światła ma 4,32.
To wysoko.
No. Ja mam 4,46.
Jezus, jak wysoko.
Wow.
A Droga Królów wygra.
4,61.
No.
Ach.
No znowu pod siebie kategorii.
Właśnie,
No to każdy tak właśnie o to
Ale
no na tym
chodzi.
ja nie mam pomysłu.
polega.
Żeby nabić sobie punkty. Ale dobre to jest. Kurczę, Sanderson jest bardzo ceniony.
Ale nie dziwię się szczerze. Ja czytałem i jego Legion i właśnie dwie części z Mgły Zrodzonego.
Legia? No, no to...
No to jest o takim e, detektywie, który jakby ma tak dużo jakby, widzi tak jakby duchy i on jakby korzysta z umiejętności tych duchów, tych swoich e, widzeń.
Mhm.
Mhm.
Naprawdę fajne. I takie sprawy kryminalne
A muszę sobie obczaić na Empiku.
To,
rozwiązuje.
A to jest jeden tom?
to, to...
Wiesz co, nie, bo to jest tak, że on, jest chyba jedna książka i ona jest, ona jest chyba podzielona na takie jakby trochę opowiadanie, takie części.
A, to ja mogę, dobra, to ja mam, y, to będzie nie za trudne, ponieważ nie mam pomysłu, to będzie książka, która musi być którymś tomem serii.
Ale, ale co, pierwszy może być? Może...
No tak, i dobrze, żebyśmy czytali tą książkę.
Ale może być też pierwszy tom?
Może być pierwszy, drugi, trzeci.
Jaką dobrą serię się czytało?
No ja mam taką, tylko ja nie wiem, czy to ma wysoką cenę. Nie wiem, czy to, czy tamto. Mam dwie. Mogę sobie sprawdzić i wybrać wyższą.
No i też umówmy się, że to nie musi być skończona seria przez nas, co nie?
Mhm.
To nie tylko musiałeś przez wszystkie tomy po prostu.
Dobra. Kto zaczyna?
No ten, co miał
Ja jeszcze nie...
Ty.
najniższą.
Ty zaczynasz.
Ja jeszcze nie mam pomysłu.
Dobra, to zanim do ciebie dojdziemy, to już wymyślisz, no.
Jeszcze, jeszcze...
No ale ja jeszcze nie mam.
<laughs> Nie masz, wymyśliłeś kategorię i nie.
Nie, bo nie, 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 bo mam, muszę zdecydować, którą wybrać po prostu.
Ale to musi być przeczytana, czy nie?
No, no.
Książka tak, ale nie cała seria.
Że mogę czytać jeden tom z tej serii, ale książkę.
Okej. Ja bym miała książkę, która by was zabiła, ale nie czytałam jej.
Dlatego nie, nie pozwoliłem.
Nie mam pomysłu.
Nie masz pomysłu?
No tyle tych serii jest.
No ja wiem, ale ja chcę naprawdę was tutaj, wiecie, zagiąć i...
Ale to ja mam teraz wygrać, tak? To jest moja kategoria.
Dobra, mam, mam pomysł.
No to, to ja daję Vicious.
Dobra, masz?
Vicious.
Teraz ja.
Mhm.
Miałam dwa do wyboru. I się zastanawiałam, ale dam Królestwo Kanciarzy.
No. A szóstka wron nie będzie miała wyższej?
To będzie miało...
Wydaje mi się, że druga część zawsze ma wyższą od pierwszej, bo jak komuś się nie podoba pierwsza, no to daje słabe oceny i nie przeczyta drugiej. A jak...
A ci zasięgają po drugą, to...
Y, a ci, co sięgają po drugą, to są, podoba im się zazwyczaj pierwsza.
No ale właśnie też często te drugie są rozczarowaniami niż przy, przy pierwszych.
A ja właśnie zazwyczaj lubię drugie
Dobra, dam.
Tak?
części. Okej, no to ja daję...
Nie wiem, ja bym postawił na szóstkę wron, ale jedna i druga będzie miała wysoką ocenę.
Igrzyska Śmierci.
Ale który tom?
Jedynka.
Co taka szczęśliwa?
Ale wygrałoby, chciałam dać hrabiego Monte Cristo drugi tom, bo on to ma ponoć super ocenę, ale no nie czytałam, <laughs> więc nie mogę dać.
Mhm. To to było dać w tej e, poprzedniej kategorii.
Tak, no, ale
4,32 mają Igrzyska Śmierci.
ja mam
4,32? Jak wysoko.
Mhm. Ile?
4,59.
A co Mikołaj dałeś?
Vicious. To chociaż niech drugie. Bo nie mogę w swojej kategorii mieć trzeciego miejsca. To będzie miał najniżej.
Ty a Vengeful?
4,20.
Ja jestem ciekawa.
Nie wiem, ale ja nie, ja, nie, bo ja słyszałem, że Vengeful ma większą, lepszą ocenę, ale nie czytałem.
Ja zaraz zobaczę ci.
No to co?
No nie mogło być.
Vengeful ma 4,20. Taką samą.
Taką samą.
O!
No to w takim razie jest e, Ula, ja i Mikołaj.
Ja mam jeden punkt.
Ok, zapisuję. I będziemy...
Teraz trudna matematyka.
No właśnie, to weź, to liczy. No i
To zrobimy cięcie i policzymy.
Dobra.
właśnie, i przyjdziemy już z wynikami.
Dokładnie.
Pora ogłosić wyniki. Zaczniemy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce dla mnie, 19 punktów. Drugie miejsce dla Mikołaja, 24 punkty.
Brawo.
I zwyciężyła Ula Słomka, 32 punkty.
Dziękuję bardzo, ale to dlatego, że ja dłużej jestem.
Nie, naprawdę dobrze ci szło, miałeś fajne pomysły i te książki naprawdę często też były, no znaczy w samych najwyższych notach też było widać po punktach.
No, dużo miałaś.
Ale gdyby nie pielgrzym, to bym nie wygrała.
No tak, to pielgrzym na samym początku ci takie szczęście przyniósł.
Tak. Tak, tak, to, to dlatego. To dzięki.
Dlatego czytajcie pielgrzyma, ułoży wam się w życiu.
No właśnie, czytajcie pielgrzyma.
Właśnie, teraz jak ktoś będzie szedł, szedł będzie ktoś zagrać w Totolotka, to najpierw będzie kilka
Będziemy czytać.
Tak.
kartek pielgrzyma i...
Albo byś na pielgrzymie pisać, skreślać. No.
Okej, w takim razie to chyba tyle. No, były dodatkowe pytania, bo y, cały czas czuliśmy niedosyt, ale jak się bawiliście? Ja naprawdę super.
To się dobrze bawię, bardzo.
Tak, ja tak samo.
Lubię takie, w ogóle mam wysokie dość e, instynkt rywalizacji, więc bardzo chętnie nagram inne.
Ja, ja tylko nie jestem zadowolony, że wymyśliłem takie pytanie, którym zająłem trzecie miejsce.
A ja bawiłbym się lepiej, gdybym wygrał, ale on przynajmniej był drugi.
Wiecie co, liczy się zabawa. Powiedziała osoba, która wygrała. Więc, no.
Okej, w takim razie to chyba już będzie tyle w tym odcinku. Bardzo dziękujemy Wam za obejrzenie. Jak zawsze zapraszamy na naszego Instagram, nazwa wyświetli się na ekranie.
Tak, na konta na Goodreads lubimy czytać, a wszystkie linki dostaniecie w opisie tego odcinka.
Jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście zostać z nami na dłużej, zasubs- zasubskrybujcie ten kanał. Będzie nam bardzo, bardzo miło. Oczywiście też wpadajcie do Uli, subskrybujcie jej kanał, wpadajcie na jej social media, bo tam też się fajnie dzieje.
Tak.
I dawajcie łapkę w górę!
Tak, właśnie, łapkę w górę, komentarz i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!